Teren wokół świetlicy, która powstała w zeszłym roku ze środków unijnych Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich dzięki wsparciu z samorządu województwa wielkopolskiego Odnowy Wielkopolskiej Wsi. Zagospodarujemy teren wokół, powstanie boisko do piłki siatkowej plażowej, zostanie utwardzony teren tak, żeby jeszcze pełniejszy sposób społeczeństwo mogło korzystać z tego miejsca integracji, więc bardzo dobra tutaj wsparcie.
Kolejny rok już korzystacie z tego programu, prawda?
Kolejny rok z Wielkopolskiej Odnowy Wsi. W zeszłym roku był Harbin, powstała wiata rekreacyjna, program, który pozwala w sołectwach stworzyć ciekawe miejsca, ale który też pozwala łączyć się chociażby z funduszem sołeckim, taka premia za aktywność chociażby.
No właśnie, tutaj bardzo istotny jest udział społeczeństwa w tym, prawda?
Tak, Wielkopolska Odnowa Wsi premiuje zaangażowanie społeczeństwa poprzez pracę, poprzez wniesienie jakichś materiałów czy użyczenie sprzętu.